Witam w kolejnym odcinku Akademii Medycyny i Piękna. Nazywam się Arleta Macierzyńska i jestem nauczycielem Śląskiej Wyższej Szkoły Medycznej w Katowicach. Znajdujemy się w pracowni kosmetycznej numer jeden. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję zabieg kriolipolizy. Kriolipolizę wykorzystujemy do redukcji lokalnie nagromadzonej tkanki tłuszczowej za pomocą zimna. Kriolipoliza wykorzystuje specyficzne właściwości kwasów tłuszczowych w adipocytach, które polegają na tym, że kwasy te krystalizują w wyższej temperaturze niż otaczające tkanki. Jeżeli dojdzie do krystalizacji kwasów tłuszczowych w komórkach, nasz organizm będzie kierował je na drogę apoptozy. Do zabiegu wykorzystujemy specjalną membranę nasączoną gliceryną, a także tłuszczem w celu zabezpieczenia skóry przed negatywnym działaniem zimna. Urządzenie wytwarza podciśnienie i zasysa fałd skórny do wnętrza głowicy. Czas zabiegu wynosi zazwyczaj między czterdzieści pięć a sześćdziesiąt minut. Po zakończonym zabiegu odrywamy głowicę i wyrzucamy membranę. Skóra po zabiegu może być zaczerwieniona i zasiniona. Mogą również pojawić się krwiaki, które są wynikiem działania podciśnienia. Skóra jest silnie ochłodzona. Do normalnej temperatury wróci w ciągu kilkunastu minut. Efekty zabiegu widoczne są po mniej więcej sześciu tygodniach. Zaleca się wykonanie około trzech zabiegów w odstępach co sześć tygodni. Jednorazowo można wykonywać dwa przyłożenia głowicy. Jeżeli chcielibyśmy wykonywać zabiegi na innej okolicy, zabiegi te możemy wykonywać po tygodniu.